Cześć, tutaj tytanik2011 i dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku z pisania stron internetowych. Jak już zapewne widzicie po tytule. Więc tak, to będzie odcinek taki informacyjny, czyli przygotowanie, co będzie nam potrzebne. Nie będziemy tego pisać u siebie na komputerze, tylko od razu na serwerze naszym FTP, dlatego będzie Wam potrzebne jakieś konto hostingowe. Ja polecam na CBA, macie tam darmowe, jest tylko jedna reklama na stronę, więc to aż tak bardzo nie przeszkadza. Więc po prostu po zarejestrowaniu się na CBA wchodzimy w nasze konto hostingowe i zakładamy nowe konto. I ważne, żeby potem ustawić ulepszenie, nie ulepszenie, w edycji PHP 5. Ustawimy sobie 6, bo widzę, że właśnie wyszło, to ja na swoim serwerze też zmienię na 5.6, bo na takim będziemy pisać, to jest najnowsze PHP. Tak, dalej. Gdy mamy to konto, to musimy oczywiście poznać do niego dane, do bazy danych i to wszystko dalej. Zaraz Wam to pokażę. Jeżeli chcemy właśnie wejść do naszej bazy danych, wchodzimy sobie na CBA/PMA. Znaczy, chwileczkę. Nowy cba.cba.pl/PMA4 i tu musimy się zalogować do naszej bazy danych. Bazę danych konfigurujemy w zakładce bazy danych. Jak widzicie, ustawię któreś, gdzie nie mam tutaj bazy danych. Tutaj mam bazę danych. Tutaj mam. Tutaj nie mam bazy danych, więc Wam pokażę, jak to się robi. Po prostu ustawiamy swoją nazwę użytkownika, na przykład test konto 1. Hasło jakieś swoje ustawiamy, chociażby takie. Albo dobra, ja ustawię po prostu hasło. Hasło, żeby Wam pokazać. Dodajemy naszą bazę danych. I mamy tutaj wszystkie dane. Host, nazwa użytkownika i strona, nazwa bazy danych. Teraz po prostu po wejściu w PHP MyAdmin jego dane to są test konto 1, czyli tutaj ten login, który ustaliliśmy, i hasło to jest hasło w moim wypadku, które ja tutaj wpisałem. Oczywiście nie próbujcie wejść po tym, bo i tak to hasło zmienię zaraz po tym, jak wypuszczę ten filmik. I tak, tutaj na razie robimy tyle, co mamy, czyli tutaj nie mamy żadnych tabeli, to na razie tak zostawiamy w spokoju. No tak, żebyście tylko wiedzieli, co sobie przygotować, musicie sobie przygotować taką bazę danych, żeby ją mieć po prostu. Teraz dalej. Wchodzimy na stronę codeanywhere.com i musimy tutaj się zarejestrować. Możemy Google+, to nie wiem, co to jest, to nie wiem, i Facebook. Ale po prostu zarejestrować się przez maila. Już tutaj mam konto, wejdę sobie w edytor. Chwileczkę, to się wczytuje. To już sobie mogę zamknąć.
I to jest o tyle wygodne, że z każdego miejsca, gdzie po prostu mamy dostęp do internetu, będziemy sobie mogli pisać na tą naszą stronę. A ja was tutaj przepraszam, bo tutaj właśnie pisałem stronę, mam dosyć duży bałagan, muszę to jeszcze sobie wszystko do odpowiednich folderów przerzucać. Tak, tutaj widzicie stronkę właśnie. To, takie coś będziemy pisać mniej więcej. I po prostu klikamy sobie tutaj po lewej stronie na FTP. Może ja się na chwilę usunę mój FTP. Remove. Yes. Kiedy mamy tutaj FTP, klikamy Add FTP. Server name to po prostu jakoś nazywamy. Czyli na przykład nasza, bez caps locka, nasza strona.